Cześć i czołem, witajcie w Szkole Pozytywnych Wojowników Beta Judo. Ja nazywam się Aleksander Beta, jestem wielokrotnym mistrzem Polski w judo i medalistą Mistrzostw Europy. Zapraszam Was na nasze obozy.
You got a hold on me, you take control of me. Just don't let go of me, I don't wanna lose you. You got my head spinning, quit all the bad thinking. Want you to last with me, I don't wanna lose you. Hold on me, take control of me. Don't let go of me, oh, never let me down. Down, down, da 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 down, down, da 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 down, down, da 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 down. Never let me down. Give me higher ground, baby, lift me higher now, now. Turn me right around, never let me down. Give me higher ground.
Judo oznacza łagodną drogę i szlachetnej sztuce judo przyświecają trzy główne zasady. Pierwsza z nich: ustąp, aby zwyciężyć. Druga: minimum wysiłku, maksimum efektu. I trzecia: dobro wspólne.
Uczciwość. Odwaga.
Szacunek. Lojalność.
Honor.
Prawda.
Miłość. Wiara.
To jest właśnie przygoda wojownika. Kodeks wojowników. Na nasze obozy zapraszamy wszystkich, zarówno tych najmniejszych, jak i tych nieco większych, tych bardziej doświadczonych i tych mniej doświadczonych. Wszyscy są mile widziani, wszyscy mogą tę piękną sztukę judo opanować, uczyć się od podstaw i z nami rozwijać. Serdecznie zapraszam. Wojownicy!